Na naszym sobotnim nabożeństwie. Witam nas tutaj na tym miejscu i tych po drugiej stronie kabli. Taką mam wizję na to nabożeństwo. Nie wiem, na ile będziemy chętni do brania udziału w tym. Przeczytam parę fragmentów, które myślę, jeżeli czytamy Biblię, to je znamy, ale mam nadzieję, że je dzisiaj wykonamy. Chodzi mi o to, że Bóg każdego z nas obdarzył jakimiś darami, jakimiś rzeczami, którymi możemy sobie nawzajem usłużyć. Mówię też do was tam po drugiej stronie kamery. Taki mam pomysł, że jak się modlicie, my tego nie możemy słyszeć, to możecie tą modlitwę napisać tam na czacie i może ktoś to przeczyta kiedyś i też się tym zbuduje. Albo teraz na żywo też będzie wiedział, że macie taką potrzebę wspólnej modlitwy, obojętnie czy to będzie prośba o coś Boga, czy dziękczynienie Mu, czy przeprosiny, wyznawanie grzechów. I to samo dotyczy nas tutaj na miejscu, bo no to nie jest wrażenie. Tak jest, że część ludzi na nabożeństwach myśli, że przychodzą tylko brać. A Bóg mówi, że uczynił nas wszystkich swoimi dziećmi, swoimi przyjaciółmi i swoimi sługami, żebyśmy też służyli sobie nawzajem też na nabożeństwach. I zachęcam wszystkich, jeżeli Bóg wam pozwala tam z tyłu siedzieć, to siedźcie, nie będę was przekonywał, ale do głośnych modlitw, bo to jest dla nas budowaniem też do tych tu z przodu widocznych, że tak powiem, że to nie jest koncert, że tylko my dajemy coś w jakiś sposób siebie, jakiś wysiłek i nie ma odzewu. Ale nie patrzcie na nas, że ojejku, będzie im przykro, jak będą tu grać jakby do pustej sali albo do kamery. Tylko patrzcie na Boga, czy On by tego od was chciał, żebyście milczeli na nabożeństwach. Ci, którzy są po drugiej stronie kamery, no też mówicie, że bierzecie udział w nabożeństwie. To zapraszam, żebyście dali też jakoś znać na tym czacie, że no też się modlicie. Nie wiem, jak to zorganizujecie sobie, ale myślę, że to też jest jakiś odzew wtedy dla nas. I przeczytam parę fragmentów. Pierwszy będzie z listu do Rzymian, 12 rozdział, Od początku 12 rozdziału. Wzywam was tedy, bracia i siostry też, przez miłosierdzie Boże, abyście składali ciała swoje jako ofiarę żywą, świętą, miłą Bogu, bo taka winna być duchowa służba wasza. A nie upodobniajcie się do tego świata, ale się przemieńcie przez odnowienie umysłu swego, abyście umieli rozróżnić, co jest wolą Bożą, co jest dobre, miłe i doskonałe. Powiadam bowiem każdemu spośród was mocą danej mi łaski, by nie rozumiał o sobie więcej niż należy rozumieć, lecz by rozumiał z umiarem, stosownie do wiary, jakiej Bóg każdemu udzielił. Jak bowiem w jednym ciele wiele mamy członków, a nie wszystkie członki tę samą czynność wykonują, tak i my wszyscy jesteśmy jednym ciałem w Chrystusie, a z osobna jesteśmy członkami jedni drugich. A mamy różne dary według udzielonej nam łaski. Jeśli dar prorokowania, to niech będzie prorokowania, to niech będzie używany stosownie do wiary. Jeśli posługiwanie, to w usługiwaniu. Jeśli kto naucza, to w nauczaniu. Jeśli kto napomina, to w napominaniu. Jeśli kto obdarowuje, to w szczerości. Kto jest przełożony, niech okaże gorliwość. Kto okazuje miłosierdzie, niech czyni to z radością. I jeszcze dwa fragmenty z pierwszego listu Pawła do Koryntian. Podobne, to jest też 12 rozdział. Przeczytam 8 werset, czyli pierwszy list do Koryntian 12:8 i dalej. Jeden bowiem otrzymuje przez ducha mowę mądrości, drugi przez tego samego ducha mowę wiedzy, a inny wiarę w tym samym duchu, inny dar uzdrawienia w tym samym duchu. Jeszcze inny dar czynienia cudów, a inny dar proroctwa, inny dar rozeznawania duchów, inny różne rodzaje języków, inny wreszcie dar wykładania języków. Wszystko to zaś sprawia jeden i ten sam duch, rozdzielając każdemu poszczególnie jak chce. I z 14 rozdziału, 14 od 26. Cóż tedy, bracia? Gdy się schodzimy, jeden z nas służy psalmem, inny nauką, inny objawieniem, inny językami, inny ich wykładem. Wszystko to niech będzie ku zbudowaniu.
Jeżeli czytamy Biblię, no to właśnie przeczytaliśmy, że każdemu z nas Bóg coś dał i głównym zamysłem jest to, żeby to było ku zbudowaniu zboru wszystkich, którzy kiedykolwiek, no w naszym wypadku będą to nabożeństwo oglądać, wszystkich nas tutaj, ku zbudowaniu zboru i ku chwale Jezusa. I zachęcam do tego, żeby się modlić, żeby śpiewać. Przede wszystkim, żeby robić to, co Bóg nam kładzie na serce, żeby nie było w żadnym z nas takiego myślenia, że dobra, oni służą, my bierzemy, bo to nie jest zamysł Boży. Często jest tak, że wydaje nam się jakaś prosta modlitwa, parę słów, a nie wiemy, jak Bóg tego użyje. Może dla kogoś to będzie odpowiedź, może dla kogoś to będzie pocieszenie, może jakaś nauka, skarcenie, a w naszych oczach to się może wydawać nic. Także nie zamykajmy dzisiaj ust naszych, nie zasmucajmy Boga, bądźmy zbudowaniem dla siebie nawzajem, radością dla siebie nawzajem, a przede wszystkim radością i chlubą dla Boga, żeby mógł powiedzieć: to nabożeństwo mi się podobało, wszyscy, którzy brali w nim udział, obojętnie gdzie byli, czy tu na miejscu właśnie, czy po drugiej stronie, wielbili mnie w posłuszeństwie z całych swoich serc, ze wszystkich sił, całym umysłem, całym sobą, jak potrafili najlepiej. Do tego zapraszam i zapraszam zespół teraz, no i wszystkich usługujących, czyli was wszystkich, którzy tu jesteście, żebyśmy razem przez te śpiewane modlitwy uwielbili Boga, tak aby Mu to było miłe, aby to było dla Niego przydatne, kiedy uzna za dobre. Amen.
Niech Twa żywa woda płynie przez duszę mą. Niechaj Duch Twój Święty sam kieruje mną.
W każdej sytuacji, która trapi mnie, troski i kłopoty u Twych stóp złożyć chcę. Jezu, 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 drogi Ojcze, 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 Duchu Święty, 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 Święty. Przyjdź, o Duchu Święty, i rządź sam życiem mym. Niech w ramionach Twej miłości skryje się. Usuń strach zwątpienia, zabierz dumę mą. Blisko Twej miłości pragnę iść drogą Twą. Oddaj życie Panu, niech On sam wypełni je. Niech w ramionach swej miłości skryje Cię. Gdy Mu dasz swe życie, On Ci wolność da. Będziesz żył, panował wiecznie już razem z Nim. Jezu, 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 drogi Ojcze, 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 Duchu Święty, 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 Święty.
DrogaUczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, niech się rozchodzi.